Gdzie jest Stasiu? Stasiu?
Pewnie w więzieniu.
Proszę, ej.
W więzieniu.
No, helikopter do niego przyjechał.
Ej, co?
No co, dobrze słyszałeś.
Jak helikopter po niego przyjechał? Co to znaczy?
Bo z kółkami helikopter.
Mam pytać?
Nie.
Ja tak nie wiem, czy...
Gdzie jest Stasiu? Stasiu? Gdzie jest Stasiu, no?
Dobra.
A gdzie jest Zarębski? To jest ciekawsze pytanie.
Grypsuje Stasia teraz, tak? Gdzie jest Jakub?
Jakub.
Jakub.
Drzwi nie mam i co?
No właśnie, Osiad ma gorzej, bo na drzwi nie ma.
Moje, moje mieszkanie to Afryka.
Drzwi.
A Stasiu nie ma na przykład wody, bo jest w Afryce i co teraz?
No bo dwoje są w Afryce.
Ty, człowieku, Afryka przy Józefowie, to kurde...
We dwoje. No, <laughs> dobra. A tam.
Dobra, każdy leci gdzie indziej? <laughs> Super.
Dobra, dobra. Potem spotykamy się w jednym miejscu, no nie?
No.
Da, w lobby.
Mordo, ten event ma mieć półtora gi-, ten event ma półtora giga.
Tu nic nie ma.
Wow, ale dużo.
Mm, Adi, dużo. Uwierz mi, że dużo.
Nie. Na A.
Na A.
Jeżeli mówisz o evencie, który trwa piętnaście minut, to jest dużo.
Na A. Ej, Eminem zajmuje <laughs> tyle.
Na E.
Nie wyzywam go.
Tak niemiło mówisz.
Zostaw Stasię.
Tak niemiło mówisz.
Zaraz mogę za zacząć do ciebie niemiło mówić.
A, będzie głosować na wywalenie, a dzisiaj z Los Amigos będzie kontrakt urwany.
O, rel, ale rel.
No. Kontrakt urwany z czym?
No z Los Amigos.
Los Amigos. Tego nie rozumiesz.
Osiad.
Ja miałem jakiś kontakt?
Nie miałeś?
Kontrakt.
Kontakt, tak.
Ko nie miałeś, nie miałeś kontakt?
Kontakt miały.
Z elektrykiem jesteś? Ty, bo ja naprawdę powiedziałem gdzie indziej od was. Ty, <laughs> czekaj.
Właśnie nie wiem, czy oni polecieli za to, każdy był gdzie indziej.
No bo ja też nie wiem. Każdy gdzie indziej.
No bo, no bo na tym meteorycie same jetpacki były.
No, u, u nas teraz się Ukraina odbywa, nie?
Tym samochodem.
Człowieku, teraz jest Jugosławia, tak? Teraz to Jugosławia jest.
Jugosławia?
Nie, no gdzie, gdzie się biją? Kur, nie pamiętam. Powiedziałem Jugosławia.
Powiedziałeś w tym momencie.
Dobra.
Powiedziałem Jugosławia.
Dobra, Gipsiek, znajdź mi Jugosławię na mapie.
Dobrze, no przepraszam, zapomniałem, no.
Ale, ta, ale takiej nowej mapie, takiej nowej mapie.
No, <laughs> przepraszam, no ja nie chciałem. Ja nie chciałem.
Jugosławia!
No ja <laughs> przepraszam.
Kurna.
Może jeszcze Czechosłowacja, co?
Tam coś.
No Osiad, ja chciałem im Ukrainę zrobić.
To mnie strzelasz tym brudasem.
Czy ty chciałeś wyzwać grubasów?
Nie. Dobra. Co za muzyka?
To był złoty minigun.
Co jest za muzyka?
No kubuj.
Nie, no proszę, no nie.
Tachu, zgadnij, kogo spotkaliśmy w Żyrardowie. Zgadnij.
Breka, no bre, breka.
No, brek.
Przedstaw się. Widzisz mnie? Co? Chyba widzisz mnie?
Czemu taki mat jesteś na mnie?
Ma autyzm.
Nie ma, tylko... Czy no mam autyzm, ale...
Osiad.
No.
Słyszałeś o tej sytuacji?
W jakiej sytuacji?
Co cię menel ruchał na stacji.
Jo! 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 A, ostatnio jak byłem u lekarza w Skierniewicach, to Andrzejek wszedł do przychodni, powiedział wszystkim cześć i wyszedł. Znaczy Zarębski chce umrzeć zaraz.
Tak.
Jasiu wieczorem biegnę do taty i mówi: tato, tato, dom się nam pali.
Wbił na...
Aha, i to był cały żart.
Stachu to jest taki stand-uper. On po prostu, on po prostu robi stand-upy dla głuchych dzieci.
Który mnie wyjebał.
Osiad, wchodzisz do baru, a tam gipsiak, co robisz?
Bije.
Wychodzę.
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 Czekaj, co wchodzisz?
W którym teamie on był?
Bracie zamienił w bohaterkę.
Ona się zamienił w Goofy.
Kurna, Invincible.
Jak, jak się nazywał syn Omnimana?
No, Invincible.
No, i, i, Invincible.
Mark.
No.
No, Mark.
You're fighting so you can watch everyone around you die. Think, Mark!
No nie, nie.
Dzień dobry, Marek Czarnopol.
Dobry Mark Czarny.
On ma autyzm.
Gagatku, o kurde. <laughs> Gagatku, o ty gagatku.
Kurde, dwie snajperki do mnie prują, Boże święty, alkoholizm.
Alkoholizm?
Bo jeden jest ćpunem, drugi jest ćpunem, trzeci jest ćpunem.
<laughs> I dlatego alkoholizm?
Ale dalej, dalej, ale dalej gdzie jest alkoholizm?
Tak.
<laughs> No właśnie.
Bo właśnie do mnie napisał alkoholik.
Adiś? Adisisiusiuś.
Ej, no nic tu nie wkładaj, kurwa.
Boksa i tam strza strzałę.
Brawo, Darenski.
<laughs> Stasiu.
Bo mnie skolapsował. Adiś pije bardzo dużo.
Oni po prostu jest alkoholik.
Adisisik. <laughs> Jak go boksują, no nie.
Szybkość, precyzja, serce do walki, no i proszę. Lewy sierpowy.
Czemu...
Mm, load.
Czemu ty tylko pomnik to zlecisz? Ty jesteś zły człowieku. Znajdź rodzi...
Nie wiem, śmiesznie.
Znajdź tatę dobrego, co ty na to?
Nie mogę znaleźć.
<laughs> Okej.